Czas postawić kolejne kroki z G P S-em reguły w ręce. Tym razem porozmawiamy o rozdziale trzecim. Zwoływanie braci na radę. Co to ma nam powiedzieć dzisiaj? Przekonajmy się już za chwilę. Opat jako przełożony klasztoru musi dokonywać wielu wyborów. Na szczęście święty Benedykt nie pozostawia go z tymi wyborami sam. Dzisiaj każdemu z nas daje radę. Jeżeli chcesz podjąć dobrą decyzję, a po wyborze nie chcesz żałować, zapytaj drugiego. Poradź się. Poszukaj rozeznania wspólnoty. Święty Benedykt nakazuje opatowi w niektórych ważnych sprawach wołać na radę wszystkich braci. Wszystkich. To słowo jest kluczowe, a we wspólnocie są bracia różniący się charakterami, różniący się temperamentem, gustami, wiekiem. Mają być wszyscy. I podkreśla to bardzo mocno, mają być tam również najmłodsi. Mówi o tym, że być może temu najmłodszemu bratu Bóg zechce objawić to, co dla wspólnoty najważniejsze. Jaki morał wypływa więc z tego dla nas? Nie lekceważ nikogo. Każdy może być nosicielem ducha prawdy. Przez każdego może przemówić do nas Bóg. Posłużyć się jego gestem, słowem, obecnością. Miej oczy otwarte. Podchodź do ludzi z szacunkiem. Jakiegokolwiek stanu są, wieku, kondycji, charakteru, narodowości, języka. Bóg mówi tak, jak chce i przez tych, których chce. Jeśli przemówił do Balaama przez oślicę, czemu nie może przemówić do nas przez innego brata?
Czemu nie może przemówić przez nas? Bądźmy otwarci. Słuchajmy nie tylko tych, których chcemy posłuchać, bo może właśnie ci, których nie chcemy usłyszeć, mają nam do powiedzenia coś, co uratuje nasze życie.